Gdzie się podziała ludzka wrażliwość i empatia? Gdzie się podziało ludzkie współczucie i solidarność? Czy pokora jest na topie, czy raczej egoizm? Cześć, nazywam się Adrian Kamiński i zapraszam do posłuchania pierwszego materiału z cyklu Ludzkie Postawy. Spróbuję odpowiedzieć na te pytania, przechodząc przez poszczególne epoki, od spuścizny antyku do współczesności. Już greckie mity archaiczne stały się dla nowożytnych twórców europejskich niewyczerpanym źródłem wątków, motywów, toposów, czyli obrazów i motywów utrwalonych w późniejszej kulturze oraz archetypów, wzorów ludzkich postaw i zachowań. Zacznę jednak od postawienia kluczowego pytania, kim jest człowiek? I jest na to krótka, bardzo rzeczowa odpowiedź. Człowiek to osoba duchowo-cielesna. Teraz, gdy już wyjaśniliśmy sobie to pytanie, możemy przejść dalej. Zenon z Kition nauczał, że człowiek powinien w życiu kierować się rozumem, a nie emocjami oraz dążyć do osiągnięcia równowagi ducha. Ponadto twierdził, że najwyższym dobrem jest cnota, która zapewnia człowiekowi szczęście. Życie cnotliwe to życie zgodne z naturą i rozumem. Należy zachować stoicki spokój, czyli mieć dystans wobec wyroków losu, wszelkiego zła i dobra, które przytrafia się każdemu. Epikur uważał natomiast, że celem życia człowieka jest szczęście. Życie szczęśliwe to życie cnotliwe i pozbawione cierpień. Należy korzystać z chwili. Hasło Horacego carpe diem, czyli chwytaj dzień. Ludzie nie powinni bać się śmierci, bo póki jesteśmy, nie ma śmierci, a gdy ona przychodzi, nie ma nas. Hedoniści uważali, że najwyższym dobrem i celem życia człowieka są przyjemności. Ważna jest teraźniejszość. To, co było i będzie, nie ma znaczenia. Byli również sceptycy, którzy uważali, że wszystko jest względne, i cynicy, którzy odrzucali wszelkie normy społeczne, ponieważ nie ma społeczeństwa, są tylko indywidualne jednostki. I teraz, drodzy Państwo, pomyślmy, w jakiej szkole filozoficznej jesteśmy. Niech każdy pomyśli o samym sobie, jaki jest i czym się kieruje w życiu, a także jaki jest jego cel. Czy w życiu biegamy tylko za przyjemnościami i tym, aby nam było dobrze, czy kierujemy się w życiu rozumem?
A jakie wzorce osobowe występują w literaturze antycznej? Jest heros, nieustraszony, honorowy, bezkompromisowy, biegły w rzemiośle żołnierskim, mający posłuch wśród podwładnych. Przykładem herosa jest Achilles, Hektor w Iliadzie Homera. Mamy buntownika, łamie nawet reguły ustanowione przez bogów, ale jest odważny, skłonny do poświęcenia się w imię wyznawanej racji. Przykładem jest Prometeusz. Jest tułacz, inaczej homowiator. Jest to osoba konsekwentna i uparta w poszukiwaniu drogi powrotnej. Jest dzielna, mężnie radząca sobie z trudnościami i otwarta na świat. Jest sprytna i zaradna. Polega głównie na sobie. Przykładem może być Odys w mitologii i Odysei Homera, a także Eneasz w Eneidzie Wergiliusza. I ostatni to bohater tragiczny. Stoi przed koniecznością dokonania wyboru między równorzędnymi racjami w sytuacji, gdy każdy wybór przyniesie złe skutki. Jego losem kieruje fatum, jest skazany na klęskę, obciążony winą tragiczną, błędnie rozpoznaje i ocenia własną sytuację, co prowadzi do katastrofy. Przykładem są postaci tytułowe w Antygonie i Królu Edypie Sofoklesa. Zadacie pytanie, dlaczego o tym wszystkim mówię. No otóż dlatego, że nie znam osoby, która będąc dzieckiem nie wyobrażała sobie, że będzie herosem takim jak na przykład Batman czy Spider-Man lub Iron Man. Każdy z nas przechodził przez okres buntu i mimo, że często nie mieliśmy racji, to ślepo walczyliśmy w imię wyznawanych racji. Ale jako dorośli również się buntujemy, widząc krzywdę drugiego człowieka. Hmm, no właśnie. Czy buntujemy się widząc krzywdę drugiego człowieka, czy jest to dla nas obojętne? Niech każdy z nas się teraz zastanowi chwilę, czy, czy gdy widzę, że ktoś obraża drugiego człowieka, to reaguję, czy wolę się nie wtrącać, bo to przecież nie moja sprawa i się boję, że może stać mi się jakaś krzywda. Czy jesteśmy ludźmi honorowymi? Czy o honorze możemy jedynie poczytać w literaturze? Czy potrafimy zawalczyć o swoje, ale nie egoistycznie dążąc do zdobycia swojego celu kosztem innych? A tułacz może być uosobieniem kogoś zagubionego, kto poszukuje drogi powrotnej, drogi do bycia dobrym człowiekiem.
Ale tylko osoba konsekwentna wobec siebie i uparta w swoim dążeniu może odnaleźć tę drogę. Nie ktoś, komu jest wszystko jedno, tylko człowiek świadomy, posługujący się rozumem, który nie dąży tylko za tym, aby mu było dobrze. Każdy z nas w życiu nieraz spotkał się z sytuacją, z której nie widzieliśmy w danym momencie wyjścia. Błędnie rozpoznawaliśmy i ocenialiśmy swoją sytuację, co mogło doprowadzić do katastrofy albo nawet doprowadziło. Jak Państwo widzicie, archetypy występujące w literaturze antycznej są spotykane na co dzień. Pytanie tylko, czym się kierujemy w życiu? Czy swoim egoistycznym dobrem, czy może tak jak Prometeusz kierujemy się dobrem innych, co może wiązać się z pewnymi nieprzyjemnościami po drodze. Są również bardzo skrajne postaci i postawy i nie mówię, że powinny być dla nas wzorem do naśladowania, ale z drugiej strony, czy słyszeliście mit o Orfeuszu i Eurydyce? Kiedy ukochana żona Orfeusza zmarła, ukąszona przez węża, zrozpaczony wyruszył do krainy umarłych, aby błagać o powrót Eurydyki na ziemię. Swoją grą na lutni wzruszył samego boga Hadesa. Uzyskał zgodę na wyprowadzenie żony spod ziemi, ale w trakcie drogi miał nie oglądać się za siebie. W domyśle na swoją żonę. Złamał jednak ten warunek i utracił ukochaną na zawsze. Mit opowiada o niezwykłej potędze sztuki i miłości, której nie może pokonać nawet śmierć. A my, jak teraz żyjemy? Jako że to mój kanał, to mogę sobie pozwolić na bezpośredniość. Ileż to razy słyszałem, czy to na studiach, czy wśród znajomych lub moich rówieśników takie zdanie. Ale fajna dupa, albo ile już zaliczyłeś? I wtedy zaczyna się przechwalanie, kto ile razy co robił i jak. Do cholery jasnej! Nie mówię, że my mężczyźni mamy słać dywany pod stopy kobietom, ale nie traktujmy ich jako narzędzie lub przedmiotowo. Ale nie obwiniam tu tylko męskiej społeczności. Kobiety, gdzie się podziała wasza kobiecość? Nie mówię, że macie być zapatrzeni w swoją połówkę jak Orfeusz w swoją żonę, ale zobaczcie, jaka to była miłość. Inna sprawa, znam osoby, które się znowuż chwalą tym, czego z kim nie robili, a są aktualnie samotni. Zadam wam pytanie.
Czy gdy widzicie pod ławką w parku lub gdziekolwiek indziej przyklejoną gumę do żucia, to czy bierzecie ją do buzi i dalej żujecie? Odpowiem za was. Otóż nie. A dlaczego? Bo ktoś ją już wcześniej jadł. Ktoś jej już wcześniej używał. No a dlaczego ludzie traktują się jak króliki i każdy z każdym się wykorzystuje seksualnie? Potem jest mnóstwo samotnych kobiet wychowujących samotnie dziecko. Dlaczego? Albo od imprezy do imprezy i nagle wpadka. A mężczyzna ucieka albo często nawet nie jest znany. A do normalnego rozwoju potrzebujemy bezwarunkowej miłości. Dla normalnego rozwoju potrzebujemy stabilizacji. Czy chcę żyć z kimś warunkowo w niepewności? Chcę żyć tylko dla siebie, czy chcę żyć dla kogoś i coś po sobie zostawić? Co się porobiło teraz z relacjami rodzic-dziecko? Znowu z wielu stron słyszę, że młodzi ludzie nie mają dobrego kontaktu ze swoimi rodzicami. Powodów jest wiele. Jeden to na przykład rozpad rodziny, między innymi przez to, o czym mówiłem przed chwilą. Na przykład mężczyzna czy kobieta znajdą sobie nowego partnera, ale jest też wiele innych powodów. A mitologia wychodzi nam tu z mitem o Demeter i Persefonie. Mit o Demeter i Persefonie opowiada o porwaniu Persefony, córki bogini Demeter, przez Hadesa, boga podziemi. Demeter rozpaczała po zniknięciu córki, co sprawiło, że ziemia stała się jałowa i przestała rodzić plony. W poszukiwaniu Persefony Demeter dowiedziała się, że została porwana do Hadesu. Po długich negocjacjach Persefona została uwolniona, ale ponieważ zjadła kilka nasion granatu w podziemiach, musiała spędzać część roku w Hadesie. W rezultacie Demeter pozwoliła ziemi kwitnąć i rodzić plony, gdy Persefona jest z nią, a zimą, gdy wraca do Hadesu, ziemia staje się jałowa. Mit ten co prawda powstał, aby tłumaczyć cykl pór roku, ale również ilustruje potęgę miłości macierzyńskiej. Każdy z nas przechodził etap buntu lub właśnie go przechodzi. Często wtedy nie zgadzamy się ze swoimi rodzicami, ale z doświadczenia wam powiem, rodzice chcą dla was jak najlepiej, wiecie? Oczywiście zdarzają się patologiczne przypadki, gdzie jest na odwrót, ale nie sądzę, aby w polskim społeczeństwie dominowały patologiczne rodziny, a jednak w każdej rodzinie jest dziecko, które z wiekiem zaczyna się buntować. I teraz rolą rodzica jest to, aby ich dziecko nie zeszło na tym etapie na złą drogę. A faktem jest to, że człowiek wzrasta przy człowieku. Znacie mit o Narcyzie?
Pewnie każdy z was potrafiłby podać cechy takiego narcyza, niekoniecznie znając od dechy do dechy mit, ale jeśli myślicie o narcyzie jako symbolu zimnej, nieczułej urody i samouwielbienia, bądź kogoś zapatrzonego w siebie, to dobrze myślicie. I to jest kolejny dramat. Ilu narcyzów teraz mamy w społeczeństwie? Nie każdy z nich jest świadomy tego, że nim jest. Inna sprawa, że dość wiele osób stara się być narcyzami lub po prostu egoistami. Dla niektórych liczy się tylko ciało. Ludzie idą ślepo za instynktami. Jest jedna rzecz, którą się z Julianem zgodziłem podczas naszej rozmowy o związku oczami mężczyzny. Coraz więcej ludzi posługuje się jaszczurzym instynktem. Nie zapominajmy o tym, aby się ubogacać duchowo. Nie mam tu na myśli tylko wyłącznie religii i takiego ubogacania, chociaż ono też jest ważne. Mam na myśli również kulturę i sztukę. Ale dobrą kulturę i dobrą sztukę. Nie taką, jaką nam teraz podstawiają media i wielcy twórcy sztuki współczesnej. A na dziś, moi drodzy, to wszystko. W przyszłym tygodniu będziecie mogli posłuchać kontynuacji. Do zobaczenia za tydzień o stałej porze. Trzymajcie się ciepło.